Widzę bardzo często, jaką niezwykłą siłę ma pamięć o kimś. To znaczy, jak na przykład w relacji z kimś pamiętam imię tego człowieka, mimo że spotkaliśmy się tam raz kiedyś, może dawno temu, albo pamiętam jakiś szczegół z naszej dawnej rozmowy, albo z jakiegoś spotkania. Wtedy bardzo często te osoby są poruszone, że mimo że coś się wydarzyło dawno temu, że może spotkaliśmy się raz tylko gdzieś przy okazji jakiejś i, i, i ja pamiętam ten szczegół, jest to dla tej osoby niezwykle ważne, jakoś jest poruszona tym, że no właśnie, że wydaje, jest na tyle ważna, tyle wartościowa, że, że coś zostało zapamiętane przez drugiego człowieka. Pamięć o kimś, pamięć o, o jakichś właśnie szczegółach jest niezwykle ważną, ważnym elementem e, mówienia drugiemu człowiekowi o tym, że jest wartościowy. I dzisiaj Słowo Boże, autor listu do Hebrajczyków, czy cytując Psalm ósmy, pisze te słowa: czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że ty myślisz o nas? Właśnie Bóg o nas pamięta, Bóg o nas nigdy nie zapomina. Bóg nie zapomina historii naszego życia, Bóg nie zapomina o tym wszystkim, co w naszym życiu się wydarzyło. Bóg, jest jedna rzecz, którą Bóg szybko zapomina, to jest nasz grzech. Natomiast wszystko inne On bardzo starannie, bardzo pieczołowicie przechowuje w swojej boskiej pamięci, dlatego że jesteśmy dla Niego ważni, dlatego że jesteśmy w Jego oczach bardzo wartościowi. Więc spróbuj się dzisiaj ucieszyć właśnie tą pamięcią Boga o tobie, spróbuj obudzić w sobie to przekonanie głębokie. Ono jest wyrażone w różny sposób, na przykład w Słowie Bożym, chociażby matka zapomniała o tobie, ja nie zapomnę nigdy, więc spróbuj właśnie obudzić w sobie to przekonanie o tym, że jesteś wartościowy w oczach Pana Boga, że On pamięta o tobie, o twoim życiu, o szczegółach z twojego życia, ale też możesz ty zbadać, na ile Bóg jest wartościowy w twoim życiu, na ile On w twoim życiu ma wartość, ma wagę, właśnie przez to, na ile ty o Nim pamiętasz.